Zespół Szkół Ponadpodstawowych nr 2 w Krośnie oraz Cech Rzemiosł Różnych byli organizatorami wojewódzkiego turnieju o tytuł Najlepszy uczeń w zawodzie fryzjer. Tematem przewodnim tegorocznego konkursu dla uczniów z klas o profilu fryzjerskim była Kobieta Orientu. Do rywalizacji przystąpiło 11 uczennic z 5 szkół z terenu Podkarpacia. Umiejętności uczestniczek konkursu oceniała pięcioosobowa komisja w składzie Agata Betlej przewodnicząca oraz mistrzowie w zawodzie fryzjer Stanisława Samborska, Małgorzata Reich, Anita Kus i Beata Kalisztan. Po podliczeniu punktów okazało się, że zwyciężczynią została Karolina Mokrzycka z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2 w Krośnie. Na drugim miejscu uplasowała się Kinga Zajdel również z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2, a na trzecim Emilia Podółka z Zespołu Szkół nr 5 z Sanoka. Wyróżnienie otrzymała Aleksandra Żelazko z Zespołu Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Rzeszowie, a specjalne wyróżnienie dla najmłodszej uczestniczki ufundowaną przez Stanisławę Samborską odebrała Kinga Zajdel.